Cześć wszystkim, z tej strony Pryzmat. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić keratynowe prostowanie metodą precyzyjną. Użyłam do tego produktu Keratin Therapy z firmy Alfaparf. Dla ciekawskich zapraszam na mój poprzedni film z keratynowego prostowania metodą ekspresową, do którego użyłam tych samych produktów. Moja modelka przed pocięciem końcówek miała umyte włosy Deep Cleansing Shampoo. Jest to szampon przygotowujący przed zabiegiem keratynowego prostowania. Zdecydowałam ominąć ten fragment ze strzyżeniem i od razu przejść do działania. Miłego oglądania! Na suche włosy mojej modelce użyłam piankę Smoothing Fluid. Nakładam ją na bardzo cienkie pasma włosów. Jeśli włos jest tłusty po tym produkcie, oznacza, że smoothie jest nałożone prawidłowo. Należy go pozostawić od dwudziestu do trzydziestu minut pod źródłem ciepła. Ja swojej modelce owinęłam to szczelnie folią. Po upływie dwudziestu minut nie należy spłukiwać włosów i dokładnie je wysuszyć, kierując włosy do dołu suszarką oraz szczotką.
Po wysuszeniu podzieliłam włosy na dwie sekcje i dobierałam bardzo cienkie pasma włosów, aby wszystko dobrze wyprostować. Z racji tego, że włosy były farbowane, prostownica była nastawiona na dwieście stopni. Włosy mojej modelki były same z siebie proste, więc przejeżdżałam prostownicą od czterech do siedmiu razy. Moja modelka w późniejszej fazie prostowania poinformowała mnie, że miała kilka dni temu farbowane włosy. A dla tych, którzy nie wiedzą, keratyna podczas prostowania częściowo ściąga kolor z włosa, więc będziecie świadkami, jak kolor z ciemnych brązowych włosów troszeczkę wyjaśnieje. W późniejszej fazie filmu dokładnie pokażę Wam efekt, co dokładnie się stało i jaką mieszankę nałożyć na włosy, by znikły przebarwienia, jakie zostawiła po sobie prostownica. Po zakończonym prostowaniu należy wstrzymać się od spinania włosów i ich mycia przez czterdzieści osiem godzin. Dobrze jest zaopatrzyć się w szampon i odżywkę z Keratin Therapy, mianowicie z tej samej firmy, aby efekt utrzymał się dłużej.
Jak widzicie, zostały paski od prostownicy. Przypominam, że dzieje się to wtedy, gdy farba na włosach była zbyt krótko trzymana lub kilka dni wcześniej miało miejsce farbowanie włosów. Nakieruję palcem, aby dokładnie Wam pokazać, gdzie ten pasek jest, ale się nie martwcie, zaraz on zniknie, a po nim zostanie tylko i wyłącznie wspomnienie. Więc pod żadnym pozorem nie panikujcie, bo da się z tego bardzo łatwo wyjść. A więc tak, robimy mieszaninę w misce. Wytłumaczę to spokojnie dla mniej doświadczonych osób.
Dajemy Rehydring Mask plus kolor bardzo podobny do tego, który był wcześniej na włosach, bądź taki sam. A do tego oksydant, najlepiej jeden przecinek dziewięć procent lub trzy procent. A do bardziej doświadczonych osób, słuchajcie tego. Według producenta ro-, powinniśmy zrobić proporcję jeden do dwóch, mianowicie trzydzieści gramów koloru, sześćdziesiąt aktywatora i trzydzieści gramów maski. Osobiście ja tego nie polecam, jeśli robicie to zwykłą farbą, z racji tego, że jest tutaj napisane na opakowaniu, aby robić to metodą Color Wear. Więc jeśli macie zwykłą farbę, to lepiej zmieszać proporcje jeden do jeden. Mianowicie trzydzieści gramów koloru plus trzydzieści gramów aktywatora i trzydzieści gramów maski. Należy tą mieszaninę nałożyć na włosy i pozostawić na dziesięć minut. Ja mojej modelce nałożyłam to na końce, gdzie najbardziej pozostały ślady po prostownicy. A po dziesięciu minutach należy nie myć włosów, tylko i wyłącznie dokładnie spłukać farbę. Moja mieszanka to Rehydring Mask plus farba siedem siedemdziesiąt siedem Freelimix i do tego oksydant trzy procent. Po dziesięciu minutach, gdy włosy są już dokładnie spłukane, należy je wysuszyć do dołu, korzystając z szczotki. Jak widzicie, włosy dalej pozostały proste. Są odżywione przez maskę oraz zniknęły ślady po prostownicy. Zwolnię Wam trochę film, abyście się mogli bardziej przyjrzeć. Jeśli zostaną Wam jeszcze delikatne prześwity na włosach po prostownicy, to naprawdę nie ma się czym przejmować. Za tydzień na nowo można powtórzyć zabieg farbowania, lecz następnym razem pozostawić taką mieszankę na piętnaście minut na włosach. No cóż, to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję bardzo, że wytrwaliście do końca. Widzimy się w następnym. Cześć!